Siemanko tygrysy. Tak wygląda D T. Trochę pogrzebałem przy niej ostatnio. Kurczę, słabo u mnie z czasem i to tak, tak się to wszystko grzebie. Ale co, tak sobie wygląda. Jest jeszcze trochę rzeczy do zrobienia, ale już coś, coś zaczyna być widać. Fajnie się to nawet prezentuje. Mam takie dylematy jeszcze. Czy zostawić biały błotnik, czy dać niebieski, bo mam niebieski. Czy tylny zostawić biały, czy zrobić niebieski, bo mogę zrobić. Lampę, czy zostawić tą, co jest, czy oryginał. Oryginał to wiadomo, biały taki stary telewizor, ale nie wiem, czy ta nie wygląda zbyt nowocześnie. Tamta byłaby taka trochę stonowana. Pasowałaby lepiej do całości. I kurde, tak się zastanawiam. Tak sobie to wszystko wygląda. W sumie fajnie, pamiętacie to siedzenie, które tapicerowałem? Właściwie męczyłem się z nim. Także tak, jest jeszcze. Brakuje mi dużo tych, dużo wkrętów, dużo śrubek, to takie rzeczy, które fajnie by było, jakby mieć oryginał. A, zapomniałem powiedzieć, wszedł nowy przód, calutki nowy przód dorwałem. To jest przód, yy, znalazłem to no, gdzieś w internecie. Tu serdeczne podziękowania dla pana Patryka, który yy, no mimo, że nie miał czasu, no to kurde spiął poślady i wysłał mi to szybciutko. Także super. No i kurde, ten przód jest w idealnym stanie praktycznie. No może nie wygląda za, za pięknie, ale uwierzcie mi, że, że jest bomba w porównaniu z tym, co było, bo u mnie były lagi ugięte. Lagi ugięte i czegoś tu brakowało, już nie pamiętam, czy, czy tu coś było urwane, czy coś. Znaczy ogólnie to jakbym wymienił lagi, to, to tamten był do uratowania, ale kurde, w fajnych pieniądzach mi to wysłał i, i kurczę, jestem zadowolony. Jedynie co, no to, to ten, to tu wskoczą albo skarpety takie neoprenowe, yy, myślałem takimi właśnie czarnymi, albo co, albo harmoniki takie niebieskie, ewentualnie czarne, jeszcze nie wiem. No kurde, największy problem jest z tym, że no byłyby pewnie, jeśli bym je dorwał w dużo większej średnicy i to tak kurczę pasuje jak kij do dupy, że tak powiem. No fajnie by było, żeby były takiej średnicy jak tutaj, ale raczej ciężko by było coś dostać i tak nie wiem do końca. No, z oryginału jak, co, jak dorwę, no to co? Będą czerwone? Bez sensu, do czego to tu pasuje?
Także tak, to taki dylemacik. No i co, no przód pewnie jeszcze będzie do zrobienia. Uzupełnienie oleju, wymiana uszczelniaczy. No ale to nie wiem, na razie tego nie będę robił, bo zobaczymy przy pierwszych jazdach, jak się to będzie sprawowało, czy będzie dokuczało, czy nie. I jak będzie dokuczało, no to trzeba będzie zrobić, ale to o tym to potem. No i co, z pierdół jeszcze wiadomo, no jakąś większą tarczę by się by pasowało to wrzucić. Bo tu taki plan był, żeby dać jakiś duży zacisk i dużą tarczę, bo to co tu jest, to jest jakaś kipina, to może w jakimś trialu to, to by się sprawdziło, ale kurde, w enduro taka tarcza, no może z tyłu, no to jak cię mogę. No ale kurde, do przodu to, to straszna mizeria. Także tak. No błotnik na razie biały taki. Z czego to było? Z Husqvarny jakieś? Chyba z Husqvarny, ale nie pamiętam. Już tyle tego przerzuciłem, że już sam nie wiem, z czego to jest. Ja na razie tak wrzucony. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Czy to pasuje, czy nie. Czy pokombinować jeszcze tutaj z tymi kolorami. No bo co, no błotnik na szybkości. Pokazywałem wam, jak się robi z wiaderka. Pomalować na kolor ramy. Właśnie ten kolorek ramy jest taki zjawiskowy, można by sieknąć, nie? No, a co jeszcze brakuje? Wkładu filtra powietrza. Z tego co patrzyłem w materiałach tam z Yamahy, jakieś tam katalogi, nie katalogi, to on ma taki kształt piramidki. Myślałem, że to zwykła gąbka, ale jakaś taka piramidka i nie wiem, czy nie obejdzie się bez wizyty w A S O. Nie wiem. No chyba, że tam gąbka, ale kurczę, ta piramidka to ma jednak większą, większe pole powierzchni przekroju, czy jak się to tam nazywa. No więcej przepuszcza, tak. Zwykły tam kawałek gąbki, no to nie naprzepuszcza za wiele powietrza. Także tak. No dzisiaj rozłożyłem sobie myjkę ciśnieniową, bo sobie kupiłem jakąś tam Lavora takiego małego. W ogóle jak mnie oszukali. Kupiłem ją do mycia betoniarki, bo budowę zacząłem. Znaczy zacząłem, ja już zacząłem w tamtym roku, ale nieważne. Było napisane, że jest samossąca i to gówno prawda, w ogóle nie ssie. Nawet jak się podłączy wodę z sieci, to tak. Musi być naprawdę mocne ciśnienie, żeby to szło. Ale co, rozłożyłem się dzisiaj z tym, bo miałem to koło umyć, bo tu nie wiem, czy widzicie, no widzicie, nie, że to takie wszystko jest brudne, o. Chciałem to ładnie umyć. No i nie wiem, kurde, jak to się stało, że wszystko umyłem, a to nie. No ale to później ewentualnie przecież można cały motocykl ładnie umyć, jak już będzie cały poskładany. Także tak, tak to wszystko się prezentuje. Ten zbiornik też, kurczę, nie wiem, malować, nie malować. Niby nie jest taki, kurde, ostatni, ale można by go na granatowo sięgnąć ostatecznie, jakby się znalazło chwilę, chociaż u mnie z tą chwilą to będzie ciężko. Sami widzicie, jaka jest częstotliwość dodawania filmów, także no, nie ma się co łudzić, że nastąpi to w jakimś najbliższym czasie. Także tak, tak to wszystko wygląda.
Będę kończył powoli. Wy tam piszcie w komentarzach, co tam, jak tam, co poprawić, co zmienić. Ewentualnie jakieś pomysły, wskazówki. No, odezwijcie się w ogóle. Dobra, tyle dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!